Zabawy ciąg dalszy. Jesteśmy u Łukasza Wieczorka, LTD 34. Ustawiamy zawiasy. No i teraz jest pytanie, czy w takim motocyklu nowoczesnym można tutaj coś pozmieniać. Jak się okazało, że sama zmiana opon już wiele ma wpływu na geometrię. Natomiast teraz jeszcze się zastanawiamy, jak ustawiać kompresję dobicia, odbicia przedniego, tylnego amortyzatora. Oczywiście mamy tutaj, robimy to za pomocą przycisku, a nie śrubki w wersji elektronicznych zawieszeń. No ale to też trzeba wiedzieć, w którą stronę i jak poszukiwać tego najlepszego prowadzenia motocykla. Łukasz, czy ty możesz nam doradzić, jak bawić się elektronicznym zawieszeniem, żebyśmy mogli szukać tego lepszego prowadzenia, lepszej przyczepności? Wiesz, no jesteśmy gamoniami, którzy wybierają konie albo już wybrali <laughs> i teraz chcą, żeby ten motocykl jeździł cały czas jak najfajniej, tak? No i przychodzimy do ciebie jako do specjalisty. Tu już te rzeczy hardware'owe sobie omówiliśmy, no ale teraz co my z tą elektroniką możemy zrobić?
Czy to będzie elektronika, czy nie elektronika, zasada regulacji jest identyczna, tylko po prostu w inny sposób wykonujesz zmianę tej regulacji po prostu, tak?
No właśnie.
Często w tych motocyklach są zadane presety, które są takim udogodnieniem, żeby nam pomogły, bo jakby użytkownicy mogą nie wiedzieć w ogóle, w którą stronę się przesuwać.
No to jest mój przykład, tak? No mam ustawienie.
Więc natomiast jakby już wchodząc bardziej w las, wchodzimy w coraz więcej szczegółów, niuansów, które nam przeszkadzają, bądź chcemy sprawdzić, co ma na co wpływ. I teraz jakby zasada jest dość prosta, po prostu trzeba sobie obrać najciaśniejszy zakręt, jaki jest na torze, czyli taki prawie 180 stopni, gdzieś, gdzie najdłużej spędzamy, gdzie jest najdłuższy czas pomiędzy przejściem z hamulca na gaz. Taki zakręt dzieli się w podstawowym wariancie na trzy etapy. I w każdym z tych etapów nasza praca jako kierowcy ma wpływ na zawieszenie w dynamice, więc jakby możemy sobie w ten sposób analizować, co się dzieje wtedy z zawieszeniem, kiedy my coś robimy. No i jakby podstawowym pierwszym elementem oczywiście jest dojechanie do zakrętu, czyli moment, kiedy przechodzimy z pełnego gazu na maksymalne hamowanie i obserwujemy to, co się dzieje wtedy z przednim zawieszeniem, czyli to, jak nam przód nurkuje, o tak. Czy ten przód nurkuje wystarczająco szybko, to znaczy, co znaczy wystarczająco szybko i dobrze. To znaczy, czy jest to dla nas komfortowe, czy na przykład czujemy, że ten przód uderza o ziemię wręcz, albo na przykład kiedy naciskamy na ten hamulec, to ten motocykl nie jest zbyt stabilny i ta faza jedynki całej tutaj, czyli kiedy widelec jest skompresowany, albo kiedy on się kompresuje, bo za długo to trwa.
Całkowicie skompresowany.
Czyli musimy to ocenić mniej więcej, czy czujemy, że on się skompresował od razu bardzo szybko, czy kompresuje się bardzo wolno.
Okej, to ja na swoim przykładzie, który byłem ostatnio dwóch torowaniach i moją BMW-ą i mam wrażenie, że on się kompresuje na pewno nie za wolno. Natomiast też jeśli bym myślał, czy nie za szybko, to o jakąś odrobinkę, ale daje mi to duże poczucie takiego feedbacku, że wiemy, jak mocno hamuje, bo...
Bardzo łatwym czynnikiem, żeby określić, czy przód nam się kompresuje za szybko, jest to, czy tył się podnosi odpowiednio szybko, czyli czy tracimy przyczepność z tylnym kołem.
Okej.
Jeżeli prędkość kompresowania przedniego widelca jest w relacji do tyłu zbyt duża, to tylne koło nie nadąży, nie zostanie nam na asfalcie.
Czyli szybko on nam się podnosi. No to zdarzyło się.
Tak. I teraz może być taka sytuacja też, że przód się kompresuje optymalnie, ale tył na przykład za wolno nam staje. Więc jakby oczywiście w tej fazie pierwszej możemy też ocenić zachowanie tylnego zawieszenia, tak?
Okej.
Ale jakby zakładamy, że jest to motocykl, którym nikt wcześniej nie nakręcił jakoś bardzo źle, bo jeżeli...
Tak. No my mamy wyciągnięty z pudełka.
Tak, to wierząc...
No wierząc niemieckim inżynierom, jest ustawione fabrycznie.
Tak, no to jakby liczy, czy to będzie japoński, czy włoski, na pewno te ustawienia nie są na tyle złe, żeby od razu szukać problemów w tyle, a raczej w tym, jak ten środek ciężkości atakuje nam to przednie koło. I teraz to jest ta pierwsza faza, czyli regulować to możemy na podstawie kompresji przód. Czyli to kompresja przód reguluje nam prędkość kompresowania się tego widelca, czyli fazę, tak.
Czyli jak szybko ten zawias się składa, jak gdyby.
Bo może być tak, że na przykład jeżeli kompresuje nam się zbyt wolno, to nie jesteśmy w stanie odpowiednio złożyć tego motocykla i musimy jechać wtedy po prostu, nie możemy odpowiednio przyciąć trajektorii. Czyli
Okej. Oczywiście mówimy teraz już przy założeniu, że SAG, czyli napięcie wstępne sprężyn, mamy za sobą.
tak, pomijamy, że ten etap już mamy za sobą, czyli pomiar ugięcia statycznego motocykla pod własną masą i pod masą kierowcy jest już zmierzony i mieści się w tych wartościach, jakie tutaj mamy mniej więcej podane.
Okej. Zmierzony i optymalny. Tak.
To są takie typowe wartości dla większości motocykli szosowych. W tych wartościach możemy sobie tutaj to regulować. Oczywiście To, czy mamy za miękkie sprężyny, czy za twarde, też będzie miało to wpływ. Dlatego jeżeli widzimy, że przód ugina nam się dość dużo, bo mamy na przykład za miękkie te sprężyny, no to musimy wziąć pod uwagę, że ta faza pierwsza wejścia w zakręt będzie stwarzała nam problemy i tego tłumienia kompresji musimy dać trochę więcej, żeby trochę skompensować to, że czegoś tam nam brakuje.
Oczywiście. Skompresować, tak, tak, tak.
Czyli to jest jakiś tam kompromis znowu zaczynamy, tak? Ale jeżeli wszystko jest ok, powiedzmy, mieścimy się w rozsądnych wartościach, gdzieś po środku wszędzie najlepiej, jako punkt wyjścia.
To już w moim przypadku i mojego czarnucha zostało zmierzone i jestem prototypowym Niemcem i pasuje do S1000RR.
Tak, tak. Przy tej wadze motocykla, bo gdyby był lżejszy, już by były za twarde.
A no tak, tak, tak.
A z motocykla spadnie przez 15-20 kilo wtedy, nie? Jak się go dobrze odchudzi.
No tak. No ale my nie odchudzamy, bo my jesteśmy gamonie, którzy jeżdżą seryjnymi sprzętami.
Ale to tak. Tak, tak. No i powiedzmy, że okej, już wiemy, że ta faza wejścia, mamy ją w miarę opanowaną.
No, ja złego słowa nie powiem, ale jeśli bym teraz szedł, to już wiem, żebym próbował tą kompresję o stopień, dwa spróbować, jak gdyby, żeby on troszkę bardziej skompresował, czyli odrobinę wolniej schodził do tego zawieszenia. To jest moje odczucie, jak zacząłem jechać już troszkę szybciej, poznałem tor. Taką mam sugestię, tak.
No tak, tak, tak. No to też musimy brać pod uwagę, że na początku danego obiektu zawsze jeździmy trochę wolniej i te ustawienia, które były szybkie na jakimś innym torze, mogą nie działać nam na tym nowym obiekcie, którego się uczymy.
Dokładnie.
Bo ta nasza dynamika jest po prostu niższa. Punkty hamowań są wcześniej, słabsze, bo najpierw staramy się złapać prędkość, łapać punkty w tych zakrętach, żeby zacząć panować nad tym, co się dzieje, a później dopiero przesuwamy te granice i wtedy faktycznie trzeba będzie po prostu dodać tej kompresji, no bo będziemy wtedy atakowali ten zakręt dużo mocniej.
Przesuwamy te momenty. No dobra, Łukasz, mamy pierwszy etap. Zmierzyliśmy, mniej więcej wiemy, o co chodzi. Co się dzieje dalej?
Tak, no i później mamy taką fazę właśnie, która jest dość istotna, czyli do tego punktu mniej więcej, to jest przykładowy zakręt, każdy może mieć trochę w innych miejscach te przedziały. To jest moment, kiedy puszczamy hamulec.
Tak jest.
Czyli tu masz motocykl już złożony w trajektorii.
Czyli prędkość zakręci.
Tak, masz już motocykl pochylony, jest w trajektorii. W jednym już pochyleniu, nie będziesz już ani go pochylał bardziej, ani mniej. Ustawiłeś, wiesz, że już dojedziesz do wewnętrznej, puszczasz hamulec i wtedy co się dzieje po tym puszczeniu hamulca? Jeżeli motocykl ma tendencję od razu że nie można go tu przyciąć, że nie chce nam tutaj skręcić, dojechać do wewnętrznej, do tych ryfli, to widzimy, że jest jakiś problem, że prawdopodobnie, jeżeli tutaj wszystko jest ok, może być trochę za mało odbicia, czyli Z angielskiego to jest rebound, czyli powrót, że ten przód po puszczeniu hamulca od razu odbija. I przez to, że nam bardziej odbija, dociążamy wtedy bardziej tylną oponę i motocykl, i wtedy motocykl tak, nie jest w stanie, czyli balans tutaj tego motocykla nie jest optymalny na tyle, żeby...
I nas wynosi jak gdyby. Czyli jeśli ja mam poczucie, że motocykl nie zacieśnia tego zakrętu tak jak ja bym chciał, a mnie bardziej
Ale zanim przejdziesz na gaz, to jest ważne, to jest moment, kiedy puszczamy tylko hamulec, czyli to jest tak zwany gap między przejściem z reboundu a dojściem do kompresji, do dodania gazu.
Tak jest. Okej. Okej. Tak jest. Czyli jesteśmy w fazie drugiej, w momencie już jak gdyby bycia w zakręcie, czyli tam, gdzie...
Tak, jesteśmy w tym naszym już pochyleniu, które już zostaje stałe i puściliśmy hamulec i obserwujemy, co się dzieje, zanim przejdziemy na gaz. Czy w tej fazie zakrętu, kiedy puściliśmy hamulec, nasz motocykl jedzie tam, gdzie chce, my, czyli tam, gdzie że chcemy trafić do apeksu, czy na przykład musimy z nim walczyć, żeby go dociągnąć, bo nie chce tam jednak dojechać i musimy zwlekać wtedy z dodaniem gazu.
No i dobrze, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, jeśli chodzi o odbicie. Jeśli nas wynosi, czyli walczymy z nim, żeby go dociągnąć do apeksu, to jak powinniśmy wpłynąć na nasze zawieszenie?
Najprostszym sposobem jest dodanie tłumienia odbicia,
Dodanie tłumienia odbicia, ok.
żeby wolniej działało, czyli żeby na przód tego widelec się nie rozprężał tak szybko, kiedy puścimy hamulec.
Tak szybko, tylko wolniej wstawał jak gdyby.
Tak.
Dobra, mamy to, mamy to, mamy to.
Tak, więc to jest jeden z elementów. W ogóle faza numer 2 jest kluczowa do określenia, czy nam się dobrze prowadzi motocykl. To w tej fazie jesteśmy w stanie ocenić, czy geometria, którą zadaliśmy naszemu motocyklowi poprzez jakieś tam zmiany, które wprowadziliśmy też poprzez różne opony, może inne przełożenie, powoduje, że motocykl jest też prawidłowo...
Czyli w tej fazie 2 oceniamy tak naprawdę prowadzenie motocykla.
Tak. Dwójka, cały motocykl, tak. Jeżeli tutaj coś będzie, a ta, to znaczy, jakby żeby było jasne, każdy motocykl i większość zakrętów ma taką fazę, która jest w pełnym złożeniu, jesteś w bardzo głębokim złożeniu i w tej fazie musisz być bardzo szybki. Jeżeli nie jesteś w stanie być tu szybki, to znaczy, że nie jesteś w stanie naprawdę robić dobrego czasu. Więc jeżeli motocykl w tej fazie nie jest dla nas wystarczająco pewny w prowadzeniu, to znaczy, że musimy tu popracować.
Często tak jest.
Natomiast wpływ na ten element jeszcze poza tymi prostymi zmianami, jakie tu prowadzimy, czyli kompresja przód, rebound przód, dwójka.
To znaczy, że jeszcze może być błędna geometria, bądź no jeszcze sprężyny mogą być źle ustawione.
No tak.
Tak. Ale teoretycznie, jeżeli mamy
Ale to założyliśmy, że to mamy ustawione.
fabryczne opony, mieścimy się w tym range'u, jeżeli chodzi o regulację, możemy oczywiście troszkę zmniejszyć napięcie wstępne. To są też zakresy, które mają na to wpływ, ale jakby kluczowe jest najpierw ustawienie tych parametrów, jeżeli tu jesteśmy w jakichś normach. Jeżeli tu nie jesteśmy w żadnych normach, to tutaj tylko będziemy łatali ten problem. Ale jeżeli tu mamy te parametry mamy w miarę optymalnie ustawione, to dalszą rolą jest doprecyzowanie tego, jak nam się zachowuje w dynamice ten pojazd, czyli tłumienie.
Dobra.
No i później oczywiście wtedy im lepiej to nam działa, tym często ten gap tak zwany tutaj, ta dwójka ma krótszy dystans, czyli mniej czasu, nie hamujemy i nie przyspieszamy, bo to nie oszukujmy się, jest wtedy strata.
Tak jest.
Tak? Im później hamujemy i wcześniej dodajemy gaz, oczywiście tego gazu też trzeba wiedzieć, czy dodać dużo od razu, czy mniej, bo to też zależy, jakim motocyklem jeździmy.
Płynnie i delikatnie, tak.
Jeżeli jeździmy małym motocyklem, no to ważne jest od razu dodanie gazu, żeby on leciał, ale dużym motocyklem może się okazać, że trzeba go trochę wypuścić bardziej i później dodać, ale więcej od razu, tak?
Nie, tak. Tak.
Natomiast później przechodzimy na gaz, tak? Czyli ten środek ciężkości, który najpierw przeszedł z przedniego koła, później był na środku, zaczyna wędrować nam
Był na przodzie. Tak. Na tył.
na tylne koło, tak? I teraz to, jak szybko nam się tu przesunie,
Tak.
to, czyli to, jak dodamy tego gazu, spowoduje to, jak on się nam przesunie. I teraz, jeżeli tylne zawieszenie się skompresuje za szybko, choć ono się wcale bardzo nie kompresuje, ale przenosi się to obciążenie i chwilowe zjawisko skład następuje, powoduje, że motor może jechać od razu szerzej. Jeżeli jedzie od razu szerzej, to znaczy, że musimy dodać na kompresji, żeby tak mocno nam nie przysiadł ten tył. Na tej zasadzie.
Czyli żeby wolniej się przysiadał, wolniej się składał.
Tak. I wtedy motocykl będzie bardziej trzymał linię. W momencie otwarcia przepustnicy, czyli to, jak on zareaguje na przeniesienie tego środka center gravity tutaj, na tej zasadzie.
Tak. Na przejście na gaz.
Bo to właśnie dynamika powoduje, że on tutaj, ten środek ciężkości nam manewruje cały czas w jakimś polu. I to, jak szybko on się będzie przemieszczał, to właśnie odpowiada za to tłumienie. I teraz najprostszym sposobem, jeżeli tu dalej, cały czas powtarzam, jest ok, możemy też sobie zwiększyć napięcie wstępne, ale to wtedy może zepsuć inne parametry, jest dodanie kompresji tyłu.
Po prostu. Żeby przeciwdziałać skompresowaniu się tylnego zawieszenia po prostu. Ale nie można z tym przesadzać, bo wtedy możemy też oczywiście stracić, jak z każdym z tych elementów nie można przesadzać.
Okej.
Warto jest robić 2-3 kliki max na raz. I zawsze warto, jeżeli jedziemy całe okrążenie, to najpierw przestawiamy na jednej zmianie, zmieniamy tylko jeden element. Nie zmieniamy kompresji z przodu i kompresji z tyłu.
Jeden. No tak.
Robimy 2-3 kółka, pomogło, zmieniamy wtedy rebound czy kompresja tyłu. I na tej zasadzie możemy sobie przeanalizować, wjeżdżając w jakiś zakręt, tak, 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 świadomi tego, co robimy na tym motocyklu, bo jeżeli ktoś ma na przykład dane z telemetrii, to może sobie na ten zakręt nanieść to, kiedy otwiera tę przepustnicę, jak dużo tej przepustnicy otwiera, jaka jest przerwa tutaj między przejściem z hamulca na gaz, tak?
Tak.
Ale w tym zjawisku też, w tej fazie bardzo często też przednie koło potrafi robić takie kroczenie się pojawia. Jeżeli na przykład są gorszej jakości zawieszenia albo jakiś problem z balansem, to często przednie koło wpada w takie jakby rezonanse, czyli niektórzy na to mawiają chattering. Może tak to w dwójce najczęściej się pojawia właśnie ten element, kiedy generalnie należy się starać nie przesadzać, dawać tego tłumienia dużo, bo ono nam w pewnym momencie bardzo szybko zabiera przyczepność. I co też jest bardzo ważne, wszystkie te trzy fazy regulacji, kompresja, rebound, kompresja, jeszcze powiedzmy rebound tył, są bardzo podatne na temperaturę otoczenia. Tak jak ciśnienie w oponach zmienia nam się między jedną temperaturą dnia, a tak drugą, tak
Czyli jeśli jeździmy na torze i jest 12 stopni, a potem pojedziemy na tor jest 30 stopni, to tak naprawdę...
to jest wielce prawdopodobne, że te ustawienia nie zadziałają, że trzeba będzie je jeszcze skorygować.
No, okej. Dobra, to ja mam jeszcze jedno pytanie a propos trzeciej fazy zakrętu, bo zdarzało mi się to, że jak przeszedłem na gaz, starałem się mocno i jak najszybciej, to ten motocykl zaczynał wpadać w takie wahadło trochę, takie zaczynało bujać.
Bujało. Albo pompowanie.
Pompowanie, tak.
Tak, może być jeszcze takie zjawisko, że jeżeli tył motocykla wpada takie góra-dół chodzi, to znaczy, że trzeba dodać, ale to dopiero kiedy już jest nawinięte solidnie, tak, to wtedy można w tej czwartej fazie dodać tłumienia, nie, kompresja to kompresja, a odbicie to odbicie.
Tak. Czyli to jest kompresja odbicia. A, kompresja, odbicie, tłumienie odbicia. O, dobra.
Tak, to znaczy, że jest za mało odbicia i trzeba spowolnić.
Czy on za szybko wstaje i przez to się wpada w huśtawkę taką.
Tak, i znaczy sprężyna wchodzi w rezonans, cały układ zawieszenia.
Okej.
I trzeba dodać troszkę tłumienia odbicia, żeby on siadł i przykleił.
I przykleił, dokładnie.
Tak jak jest teraz w systemach właśnie obniżania w MotoGP, że jest obniżenie, żeby Usiadł ten tył i złapał przyczepność, wtedy cię katapultuje.
No tak, fajne porównanie z tym MotoGP, ale do tego poziomu na pewno nie dojdziemy. Myślę, że te sugestie, które tutaj Łukasz mi naświetlił, jak regulować tłumieniami dobicia i odbicia, bardzo są cenne. Ja na pewno już się nie mogę doczekać następnego track day'a, żeby móc sobie poeksperymentować i zobaczyć, jaki to będzie miało wpływ. No i fajnie. Łukasz, jeszcze raz wielkie dzięki za to, że chciałeś nas przyjąć i dać nam tutaj bardzo mnóstwo, dużo wskazówek. Dzięki.